O, dobra, no, nie ma to jak wrócić z pracy, odpalić sobie TF-a, a zagrajmy sobie jakikolwiek tryb w sumie. Można będzie się zrelaksować, będę mógł się pochwalić moim nowym unusualem, którego udało mi się ostatnio ze skrzynki wydropić, także o, bardzo szybko nam grę znalazło, super.
This is mine now.
Dobra, wbijajmy sobie, weźmy tego żołnierza
That is not a hat.
i coś nie gra. Nie mam itemków. O. Serwer, na którym grasz, nie ma połączenia z serwerem itemów. Well now. I wygląda na to, że nikt chyba nie ma połączenia z serwerem itemków.
Tu warto to można łatwo znaleźć, bo 3 sekundy już znajdujesz serwer, nie?
Ja wiem, ale ja jestem ciekaw, jaki tryb może być ciekawy bez itemków.
Lepszy experience.
Najlepszy experience na Wellu? Mówisz tylko CTF czy control pointy?
No bo to była moja pierwsza mapa, na której ja grałem na tego Capture the Flag, well.
Capture the flag. Tak myślałem.
No, wieczór.
Oho. Kradziej memów przyszedł.
To była moja pierwsza mapa, to była moja pierwsza mapa, którą odpaliłem.
Kiedykolwiek, w sensie pierwsza w TF-ie, jaką zagrałeś.
Pierwsza, pierwsza.
Ja szczerze powiedziawszy, ja nie pamiętam, jaką pierwszą mapę w TF-ie zagrałem. No nie, przepraszam, to był tutorial.
O, robił jakiś tutorial jako pierwszy? Niemożliwe.
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że pierwszy robiłem tutorial, także te czasy, które dzisiaj nastały, trochę przypominają jakby te początki, bo aż mi się zachciało zagrać ten tutorial. <laughs> Biorąc pod uwagę, że tam też itemków nie ma.
Ale ludzie mówią już, że
No chwileczkę się włączę.
ten serwer przedmiotów, on nie działa w jakichś konkretnych chyba serwerach. Nie wiem.
No to zaraz zobaczymy. Będziemy polować dzisiaj na serwery bez itemów. Wiesz, 2007 vibe, tak jak to wszyscy mówią. No, Dust Bowl. No i jest, proszę bardzo.
O kurde.
Pewnie, że nie ma.
Super.
Wake up.
Znaczy tak super, że faktycznie super, a nie, że ironicznie super.
Tak.
No, niestety Heavy nie może się ucieszyć kanapką.
Bez kanapki?
Nie ma kanału.
Dobra, to ja wezmę Heavy'ego.
Nie mam też Wranglera, Rescue Rangera.
Nie no, co ty, shotgun jest.
<laughs> Wake up, it's 2007.
O.
Musi się załadować.
A to ciebie zuberowali.
Jest. O niech to, Spy.
Maciek 1995.
Ale przynajmniej wiem, że Spy nie będzie używał Dead Ringera.
A, miałem kuszę krzyżowską, tak. Nie, nie wyleczy.
No cóż, takie, także...
Ale i tak normalnie odruchowo, co nie? Wake Up in
O.
No, zaczął się poruszać jak bot.
2007, taki heli się nazywa.
Dobra, i puszujemy, bo tu żadnych działek nie widzę.
O, sniper.
Bo już zniszczyliśmy.
I idziemy.
Ten Heavy ma dobrą nazwę, nie wiem, czy widzisz.
Quarhon ma dobrą nazwę. Oho, no obudziliśmy się w 2007 roku.
Welcome to 2007.
Kurwa.
Dobra, my tutaj
Uciekaj,
O.
zajmujemy się przodem z Quarhonem, tam zabierzcie
snajper. Ryt.
No to ja idę na punkt.
Niestety nie mam jak cię uratować, jak tam ci ktoś dojedzie ostro.
shotgun.
No panie, shotgun to jest najlepsza broń teraz drugorzędna dla Heavy'ego, bo nie ma lepszych alternatyw.
O kurwa.
W końcu jakiś balans. Ty, snajper.
OG.
Ja biorę Quarhona, ty masz własnego Medamaz, więc...
Okej, no ten mecz zobaczymy, czy będzie się ze mną trzymał.
O.
Heavy, oj, oj, oj. Uważaj.
O, słyszałem jak tylko dźgnięcie lekkie spaja, któremu nie wyszło. O, komuś na głowę stanąłem.
Tam Pyro dalej
Czemu ten snajper? Okej. A, on
Ej, już
strajfuje.
przez dziurę celował.
puszujemy?
Tak, puszujemy i nawet wygrywamy, powiem ci.
O, nie będzie Pyro z flogiem, widzisz jakie plusy.
Znaczy, chodzi o to...
Widzisz, Pyro z frogiem nie jest potrzebny i tak bez niego sobie radzimy. Tauntów niestety też nie zrobimy. A mam takie fajne taunty.
A co ty gadasz?
Nie no, co ty? Jak nie zrobisz?
Z darmo z Robloxa zdobyte.
No dobra. Nie te płatne taunty.
Wszyscy dostali degrada do roli free-to-playa.
To zabić tam.
Się cieszymy.
Nie.
Znaczy, jak...
A, to też odpalili.
Medykowi pacjenci wymarli. Pyro nie żyje, ten za nami. Cześć Spaju, który jest gun spyem. O, co tu robi Demoman za nami, który umiera?
Wszyscy się wycofali momentalnie.
No poza tym żołnierzem, który właśnie zdechł z mojej rąk.
Demo skoczył wam.
Chciał mi butelką pieprząć. No <laughs> nie trafił. W ścianę przypieprzył.
Nie spodziewałeś się Heavy'ego, który używa shotguna.
O.
Ja cały czas chcę mówić 2017.
Yeah!
Z jakiegoś powodu.
No właśnie też. Właśnie kilka osób też, bo to chyba się pewnie
Śmieszne jest to, że widzę rangi wszystkich na pierwszą, poza swoją.
Właśnie też mam tak.
Tak. <laughs> Ja bym zaryzykował 100% hydro zrobić.
Szkoda, że cofnięcie się do roku 2007 nie powoduje też usunięcie wszystkich botów z gry.
No szkoda. Też widziałem komentarz, że to się też nazywa Dementia Update.
<laughs> Tak, tak naprawdę TF dopiero wyszedł na premierę 2 dni temu.
Okej.
O, przed chwilą była premiera.
Tak.
W sumie jak się tak
Dobra, zobacz.
Konkurent Overwatcha.
zastanowię,
Dobra, zobacz.
to mi przypomina to też czasy, kiedy update'y wychodziły często, bo jakby nie patrzeć to, że nie działały itemki na serwerach, to kiedyś było dość powszechne, no jak wychodził jakiś duży update, ale to był taki, wiecie, to był taki okres, że nie działały itemki przez chwilę, ale potem wracały, nie? Tylko teraz to trwa 2 dni, to już jest długo, bo zazwyczaj mówiąc, że przez jakiś czas to miałem na myśli no chyba nie więcej niż jeden dzień.
Mhm.
Zabiłem Jezusa Chrystusa, ojej. Ja potrzebuję leczonka.
Zapraszam do góry wszystkich tutaj.
To znaczy, jakiej góry?
No tam do tego tuneliku, to jest po prawej.
Proszę. O kurde, mać przyjmują.
No tak, ja próbuję ich
O Jezu.
I znów szpieg.
zatrzymać, ale mi nie wychodzi. Dobry teleport, by the way. O, snajper. Cześć, szpiegu. Cześć, snajperze, cześć, heavy, którym nie chce się spotkać twarzą w twarz.
Szybko spierdolił ty.
Niech to. Zabrał mi apteczkę i jeszcze i tak zginął. Co za chłop.
Zobaczmy sobie aktualizację do TF od początku. Jakie były dobre mapy.
Dobra mapa od początku? Ha. Tylko tu fort.
Hydro.
No, dodano
O, pyro na działko.
Leci Uber. O, kolejny Uber.
woda kwasna.
Ile oni tych Uberów mają? I to scout na tym Uberze jeszcze.
No to nie ma metalu, wiesz.
Ten dopamin jest wkurzający i to nieźle.
Dostał heavy.
Aż tak. To też nie jest tak późno.
Mówisz?
Czekaj.
Bez Rescue Rangera będzie słabo, bo on fajny jest.
Wiemy, że jest fajny, no ale niestety.
Wszyscy się za bardzo przyzwyczaili do tamtej broni.
No, nie ma poskramiacza, także jak Uber wyjdzie, no to trzeba tankować działko.
No, o.
Pewna osoba ciągle mówiła, płakała, że to
Lol, gość się sam zabił. Bo mu podszedłem troszkę.
A typek taki, co sobie ma moda,
No mi nawet nic nie wyje.
który powoduje, że po prostu usuwa te czapki, nie? Że modele bez czapek, to po prostu takie, a nie widzę różnicy, nie?
No tak.
No to teraz wszyscy mają tego moda.
Ale
Ała!
bronie masz te defaultowe, więc w sumie to jest event taki.
Ta, no właśnie, nowy update do TF-a, event, wracamy do roku 2007.
Właśnie się boję, właśnie to będzie koniec developmentu. To ja się boję, co kurde, jak community nad zareaguje.
Ale zobacz na to, że nie ma teraz rozróżnienia pomiędzy jakichś godów z unusualami, a noobów, co grałem pierwszy raz.
No, wszyscy są równi.
Komunizm update.
To komunizm update. Powiedziałeś komunizm update, czy to jest ten słynny heavy update, który miał wejść, tak zapowiadany był przez Valve?
Teraz po loadoucie nie można rozpoznać, kto jest kto.
To ja byłem tym heavym. Cześć, Spaju.
No dobrze.
Będę róż Idą.
Tepnął się? Nie, tu łazi.
Na dispenserze nie żyje.
Ginął. Wiesz co? Oni chyba już będą wyczuleni, że tutaj działko jest. Weź się przesuń, żeby oni tak sobie z automatu nie strzelali już.
Ja im wszystko zasapowałem. I Pyro jeszcze taunta robi na koniec. <laughs> Szkoda, że burzyciela wyjąć nie możesz. O, <laughs> losowy kryt, a potem ja crit headshota dostaję. Mogę tylko zagrać na mojej siekierce jako super cool taunt.
Ja mógł cię zabić.
Tak jest. I am dead.
Ja myślałem, że on tam zginął już.
Przeżył, jak mi to. Podstawowa rzecz, jaka się nie robi, Quarhon. Nie stoi się w miejscu.
Właśnie ja dostałem idealnie w tym samym momencie, jak się ruszyłem, wiesz?
No z mojej perspektywy nawet się nie ruszyłeś. Ruszamy. Daj.
Już daję.
Dawaj na działko.
Na szczęście wranglery na mnie groźne. Także nie ma problemu.
Tepa, tepa, zniszczy, jak żeby nie było.
O, cześć Spaju!
No.
Chętnie cię dorwę.
Nie, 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 nie. Dobra.
Nie no, już teraz, bo
Czekaj, muszę.
Ja im tam wszystko po trochu palę i tego. O, idź tam, Solny. Ja pójdę z drugiej strony.
zaraz naładuję znowu Ubera.
Nie ma działka. Nie ma enga.
No nie, co?
Nie ma dispensera.
Czemu tutaj Heavy wyszedł? Wow. Tam jest
Co
Dawaj, dawaj, dawaj.
działko.
cię zabiło?
Snajper, uważaj.
No czas co farmić.
Cześć.
The Vision.
O, jak mi przykro, inżynierku.
Snajper jest chyba za budynkiem.
Dobra. Już, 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 już. I od razu na punkt rozwalamy działeczko, rozwalamy im na spawnie wszystkich, rozwalamy im teleporty, jest jedno działko, nie ma problemu. Oczywiście jest problem, bo z jakiegoś powodu z naszego spawna wyszedł Heavy.
Oj, poszło. Znaczy z naszej strony nie spawn.
No to miałem na myśli.
Kurwa, serce krwawi, nie mogę kongi odpalić.
No cóż. No idę, po prostu idę na wprost.
Też odpalam.
Rozwalę tego inżyniera.
Oni odpalili, to ja też.
Gdzie jest to działko, bo słyszę to działko.
Stopuję tego solda.
Idę na to działko za wszelką cenę.
Kurde. Punkcik, punkt.
Rozwalone, pięknie. O, jeszcze losowe kryty.
Soldier z medykiem na punkcie.
Ale oni po Uberze, więc nie ma znaczenia.
Inżynier na daleko mnie zabił. Gdzie jest to działko? A tu jest. Tu bym się nie spodziewał. Dawaj. Rozwalam jedno działko.
Znowu mnie zepchnęło.
Idę do... No, no. Jak?
Plecy mamy, działko na górze.
Jaki snajper dobry jest u nich.
No, nie gadaj, ja już od dawna go wiem, że jest dobry.
Oni mieli jeszcze działko tam na tym mnie zepchnęło.
O, jak miło. Uleczyłeś, do leczenia mnie wepchnąłeś. Niech to. Pięknie oberwał, dobrze ci tak. Hydro! Ho, ho, ho.
No.
Oj, boję się.
Chcieliście, to macie. Classic TF2 Experience.
Dobra, to ma mapę.
Boję się, że pół teamu się będzie gubiło.
<laughs>
Dobra. I oczywiście nie ma itemków, nie ma itemków.
Ktoś wie, jak tu się chodzi?
Ja pierdolę.
Po strzałkach.
No wiem, że masz strzałki, ale wiesz, Steela powiedzmy jeszcze bym ogarnął, bo grałem na Steelu.
Postrzałka.
No, ale tam nie masz tych strzałek, tam masz tego. Aha, bo to jest 2 points. Ja myślałem, że tu 3 zawsze były.
No.
No cóż, jest jak jest. Wygraliśmy pierwszą część. That was quick.
O, kto tu... Najlepsze jest to, że tutaj od razu zaczynasz. Nie ma, kurde.
No i bardzo dobrze, nie ma co czekać.
Dobra. Nie ma zmiłuj.
Chodźmy teraz tym tunelem, gdzie jest droga, co?
Scout.
A tu są trzy te znaczki, gdzie jest droga. Wenty na przykład są.
Autobalans. On był wtedy już w TF-ie, czy nie?
Był, tylko że on tam był ograniczony.
O.
No, mogłeś teamy wybierać wtedy.
Bo to były puby, ja? Dobrze pamiętam.
<laughs>
Dobra, zabiłem już dwa skauty.
Baby.
Zabiłem trzeciego skauta.
Dziękuję, Solny.
Gdzie jest team? Ja się zapytam. Gdzie jest mój team? Widzieliście mój team gdzieś?
Gubią się wszyscy.
No zabiłem ich. Skauty plus inżynier.
No, ale znaczy to jest najlepsza taktyka na te skauty, bo od razu zaczynasz rundę, nie? To możesz tam pobiec tym scoutem.
No, co ja miałem zrobić?
Victor, engineer, you have a shotgun.
Engineer! You have the shotgun!
Shoot the guy.
Niech to pyro!
Widzę snajpera bez kosmetyków, to ja nie wiem, czy on OP, czy się.
Zakładaj najgorsze. No nie trafił mnie. Jeszcze mi pomachał. Pomyślę, że ktoś kiedyś stwierdził, że ta mapa to jest dobry design. W sensie, ona jedyne do czego się nadaje, to jakiś team deathmatch.
Albo jakby można było to zmodyfikować, wiesz?
Znaczy, nie wiem jak da się to zmodyfikować, żeby to nie było bardziej confusing.
Jak on mija idealnie te rakietki.
A może ty nie trafiasz?
To też.
O, widzisz?
Ale z shotgunem już dojechałem.
Shotgun pomógł. Amunicję sobie weź, dokładnie.
Dawaj.
Mamy Uberka.
Siema.
Cześć, Solny.
Don't care.
No i zginąłem. Czasami tutaj gry wyglądały tak, że po prostu kto pierwszy przejmie punkt przeciwnika, ten wygrywa.
O, what the hell? Co to jest za resp w ogóle?
No nie, i właśnie to próbowałem powiedzieć. Kto pierwszy przejmie punkt przeciwnika, ten wygrywa.
Bierzemy wszyscy skautów.
Ja byłem blisko, żeby to wygrać.
Ja dlatego na początku grałem scoutem.
Nie, niech ich ktoś zabije, nieważne.
Nie.
GG. Nie, dobra.
Działko!
Medyk. <coughs> Skądś.
Medyk i działko.
Trzeba, bo tego skauta muszę tutaj gdzieś znaleźć, gdzieś po las, wiesz?
Na spawnie naszym jest medyk.
O!
Przeciwny.
Co on tam robi, jak tam scout biegł?
No i mnie zabił! Co ten medyk robi w ogóle?
Mnie zabił demoman.
No, Uber piłę myśli, że jest.
Oh. Nie, on myślał, że szpiegiem gra, bo tak się zachowywał jak spy.
Fajny dźwięk w ogóle.
No, naszym Nie.
<laughs> Ja se tu wbiłem. Co tam?
Mazzz, spójrz na tego Heavy'ego, akrobatę.
Tego na górze? No, wow, co on robi?
No.
<laughs> Faktycznie akrobata. O i kolejny! Dobra, tych z medyka i demomana zabiłem.
Jezus. Paweł Kamieniowicz 2006 mnie zabił.
To ten akrobata.
Okej. Spy Gaming.
<laughs> Jest. Niech to! Nie miałem życia, żeby wam punkt przejąć! Nie, naprawdę, byłem sam na sam z inżynierem, zasapowałem mu działko, ale miałem za mało życia, żeby stawić mu czoło.
O. Jesteśmy w top 3.
No, w sumie to jest fajne akurat, że pokazuje top 3 całego serwera, czyli nieważne, w którym teamie jesteś.
Ej, my się cofnęliśmy? Nie, cofnęliśmy się.
W developmencie TF-a się cofnęliśmy, to na pewno. Nie no, tak naprawdę nikt z nas nie grał w dniu, kiedy TF2 wyszedł, więc no trzeba doświadczyć tego TF-a.
To już to masz.
Dobrze. Tylko niestety, ale już wiemy, jak w to grać niestety. Więc...
Nie powiedziałbym. No, aha, skąd, czemu, what the, z naszego spawna wychodzi żołnierz przeciwny. Co to jest? Ożeż ty, ożeż ty.
On był w nawku, więc...
O jest! Co to się stało, powiedz mi?
No właśnie nie wiem.
Czemu ja zginąłem?
Twój nick, wake up, it's 2007.
Jest.
O, ty, na podpunkt nam podchodzisz.
Wow.
Ale jestem sam niestety. I dostałem krytem jeszcze, dziękuję. Ty, co to ma być? <laughs> Co to ma być? Ty sobie łopatką w twarz walnąłeś u mnie.
Szybciej, szybciej, musimy więcej na punkcie mieć ludzi.
Dacie radę. Coś mi mówi, że Skorpion nie zdąży doświadczyć TF-a z 2007 roku.
Ostatni atak został.
Ale trzeba dołączyć na serwer, żeby nie mieć itemów, tak?
Mhm. Nie wiem, my chyba musimy bronić za wszelką cenę, więc Engineer Gaming, Quarhon. Co jest? Koło spawna jest przejście dla przeciwników, żeby nam wychodzili. Jakie to jest porąbane design mapy. Ja rozstawiam działko na swoim spawnie, nie nagle zza pleców mi żołnierz wychodzi. Aha, i...
A, koniec.
No i koniec gry jest.
Dajcie na granady w głos. Aha, Badlands.
Badam.
No niech będzie.
Wychodzimy czy co?
Tam.
A i no, wracamy na granar.
Nie, King of the Hill.
Aha, pewnie lol. Wróciliśmy na granary. Te wolty są zepsute.
O.
A, czyli woty nie działają chyba, tak?
Jeszcze się dziwisz.
Nie. Tak samo jak to, że nie mam itemków.
O kurwa, Pyro bez flargana.
I spy bez Deadringera.
Ej, ja mam itemy.
Co?
Nie gadaj.
O, ale są rangi pod tabem,
<laughs>
Właśnie, są rangi.
zobacz.
To czekaj, czemu ja nie mam itemów?
To items.
Lol.
Wróciły. <laughs>
Faktycznie.
Wróciły.
No nie, czyżby naprawili.
Ja tylko chwilę poczułem.
Graliśmy w ostatniej chwili, zanim naprawili.
No. Mazzz powiedział prawdę. Skorpion nie zdążył na OG.
No.